O, tak to wygląda. Na razie parę samochodów przyjechało. To jest taka farma. Zobaczcie, jaka trawa jest. Tak jak pokazywałem ostatnio. No ale farmer to kosi i robi kiszone. Tu są te słupy wysokiego napięcia. Tu dwa idą pod rząd, jeden i drugi. No i trzeba będzie o tak o pod górę zakrzaniać. Ale nie wolno narzekać. Trzeba być zawsze pozytywnym. Będzie dobrze. O to chodzi. Człowiek się spotkał. Po, praktycznie po roku, czy po nawet więcej z Maniusiem, Ciepluszkiem. Żeśmy się zobaczyli. O, Tomciu przyjechał. Parę nowych twarzy. Także jest ok. Zobaczymy. A, Piotr Ostrowski fajną szmatkę podarował. Fajne szmatki robi, w ogóle fajne torby, wszystko ze skór. No, reklama musi być. Tomciu z synem. O, chłopaki. A Tomciu jak zawsze perełka.
Perełka.
A jak? Perełka musi być.
To nawet jak odbierał, to to mówię, nawet nie
Tutaj kierownik zamieszania. Tam Maniuś. Nie, kierownika nagrywam. No, niech będzie uwidoczniony. To... A. Nie, to jest, to jest, to jest, to jest szef wszystkich szefów. To jest pomarańczowa.
Krzysztof Jarzyna ze Szczecina.
Tak. <laughs>
Jedna z ostatnich koszulek kolektorsów na świecie.
No. No, nie wiem, czy ktoś jeszcze ma. O, no właśnie, jak ktoś ma taką koszulkę, to niech się pochwali jeszcze. To nie jest pierwszy dołek, bo to już jest za któryś. Jakieś tubki z lekami dla baranów czy czegoś wychodzą. A to pierwsze coś, coś innego niż śmieć. Mosiężne jakieś. Coś może też do nakręcania jakiegoś zegara albo czegoś. Ale... O, przyjechał właśnie Grzesiu Brodowski, tak mi się wydaje. O. Oni tam przyjechali z wyspy. O, i ogólnie jest bardzo, bardzo fajnie. Idziemy tam pod górę.
Zobaczymy, co nam wyjdzie. No, wyszła jakaś klamereczka, ale naprawdę jest przerąbane. Supy dosłownie co chwilę. Patrzcie to. Cały czas w słuchawkach. Naprawdę przyjemność jest. Ale mówię, kij, co zrobić. Trzeba iść. Najwyżej się szybciej zdenerwuję i zejdę. Ale spróbuję wychwytywać jakieś inne sygnały spośród tego brzdęku. O. Robci tam z Deusem, Deus jakoś sobie radzi. No, tam już się grupka zrobiła. Nic, idziemy dalej. Nie ma co narzekać. Mam dobry dzień. Spośród tych trzasków jakaś krągłość skrzywiona. Nie wiem, wygląda mi na jakiegoś moniaka. O, kula wyszła ołowiana. Tak jakby ona nie wygląda, jak była wyszczelona, a może? Może i była wyszczelona. Nie jestem znawcą. Myślałem, że niedorobiona. A to zaraz powiedzą, ty jesteś niedorobiony. Idziemy dalej. Zjechałem z czułości praktycznie o połowę. Jako tako, już teraz coraz mniej. Nie lubię tak chodzić, bo to jest tak, jakbyś miał stosunek tylko na pół. Ach, co zrobić? Lepsze klamerki, aniżeli śmieci. Ta nawet taka fajna. Się rusza. Trochę mi się głos zwiesza. Właśnie przed chwilą wyczytałem, że umarł nasz kolega Szymon Nowakowski, syn naszego kolegi. Ostatnio żeśmy dla niego zbierali pieniążki. Oh, jakie to życie jest dziwne. Jeszcze parę minut temu miałem dobry humor. Cieszyłem się. I już wróciło do normy. Życie nie pozwala, żebyś sobie pofolgował. Ale nic, co zrobić. Teraz mi się wydaje, że tam aniołki się nim zaopiekują, jakieś tam poszukiwacze, co już tam są. I będzie chłopakowi dobrze. Współczucia dla rodziców.
W końcu coś wyszło ciekawego. Nie wiem, z czego to jest, czy to jest z ołowiu, jakaś blomba czy coś. Ale tam są jakieś ślady tak jakby odbite. Coś takiego. No ale to już jest coś, coś innego niż jakaś sprzączka. Czy... O, upadła. Czy tubka od pasty. Coś leży w ziemi. Zobaczymy, czy to znowu jakaś klamerka. Zobaczymy. A, głęboko. A jak? A jak? Ale mam dzisiaj szczęście, <laughs> że klamerek. Stoi sztywno jak, jak wiecie co. A co zrobić? Są klamerki. Będzie chyba koninka. Ojejku. O, o koninkach mowa tam. Tuptają sobie koninki. Jakieś klaczki jadą na koniach.
No i co się kurwa, co ci skolują samochód, powiesz? Że nie dałeś rady?
Sam se klampę założysz i chuj.
O, przerwa na, przerwa na kiełbaskę.
Powiesz, że sorry, ale wypiłem dwa piwa więcej, nie mogę.
Ja mam jakąś w garażu klampę, jaką kiedyś tam założyliśmy.
Pogawędki.
To założysz, kurwa,
Piękna pogoda.
No jest to do ogarnięcia, nie?
O, kuchareczka tam siedzi. <laughs> Kuchareczka. Taki weź. Następnym razem będzie taki, taką czapkę kupię, taką białą.
Zaraz się dowiem, czy jeszcze Super.
<laughs> Żeby było białe. Jak papa, papcio Smerf będzie.
Kurwa wiadomość wyślę, bo nie mam neta.
O, ktoś tam schodzi.
piętnaście.
O, pojemy i idziemy dalej. O, wyszedł Janczarek. Ale żeby nie było za, za fajnie, <laughs> to połowa. Ale zawsze lepsze takie coś niż śmieć. O. Ale można przez takiego janczarka podglądać. O, tam siedzą sobie, zamiast kopać, to siedzą tam w czerwonej budce i gadają. Ale wyskoczył taki money ring, tak zwane kółeczko. Przed chwilą janczarek, teraz kółeczko. No, druga zmiana coś tam daje.